Ble? Co ty tu kurwa robisz, debilu? Nikt taki, on pracuje dla mnie, a kim jest ten laluś koło ciebie? Co ty kurwa pierdolisz? Ja pierdolę, że co? Przestań mi tu nawijać, gówniarzu. Stalmy sobie coś, nie będziesz zabijał mojego dostawcy. O nie, to tylko heroina. To jest dobra praca, okej? I miałam nadzieję, że będzie trzymać mnie najdalej od ciebie, jak to możliwe. Ty nie masz bladego pojęcia, jak łatwo jest namieszać we łbie tym głupim nastolatkom. O, Jimisiu, czy mógłbyś dalej dostarczać dla mnie te dragi? Nawet nie próbuj! Daj spokój, Blitzø, czy już dość naprawdę nie spieprzyłeś mi życia? Najbaną miłość szatana, straciłam pracę dzięki Blitzø! Kurwa! <laughs> Czego kurwa nie rozumiesz? Tylko przez to, że mam terapię, to nie znaczy, że chcę cię widzieć. Nigdy nie chciałam cię widzieć. Nigdy! Następnym razem, jak będziesz mnie szukać, nawet nie próbuj.